Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, gdzie znaleźć postać z numerem dwudziestym dziewiątym aktualnej kolekcji z sezonu ósmego oraz jak wykonać zadania z jego karty medali. Z numerem dwudziestym dziewiątym jest Rdzawy Lord, którego znajdziemy w czterech kółkach niedaleko Paskudnej Przystani. W swojej ofercie ma budulec, możemy się u niego przebrać oraz odebrać zadanie. I pierwszym zadaniem jest to, abyśmy zebrali po jednej sztuce materiału, drewna, metalu i kamienia. Wystarczy po razie uderzyć dany budulec. W drugim zadaniu mamy postawić dwadzieścia budowli w kukurydzianym kompleksie lub piszczącej puszczy. W trzecim zadaniu musimy uleczyć sobie trzydzieści punktów osłony przy pomocy beczki z siorbem. Dużo beczek z siorbem znajdziemy w skalistych skarpach oraz szlamowych szuwarach. W zadaniu czwartym mamy trafić w dwadzieścia słabych punktów podczas zbierania zasobów. Natomiast w ostatnim zadaniu mamy zniszczyć budowlę pojazdem w ilości trzydzieści sztuk. Więc musimy znaleźć coś takiego, co wystarczy, że dotkniemy w trakcie jazdy i samo nam się rozwali, jak na przykład tutaj bele siana niedaleko skalistych skarp. Po wykonaniu tego zadania całą kartę medali będziemy mieli ukończoną. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!